Dwudzieste piąte Warmińsko-Mazurskie Dni Rodziny. Poproszę na scenę o uroczyste otwarcie tej wspaniałej imprezy pana burmistrza Marka Sarnowskiego.
Dzień dobry Państwu. Chciałbym oficjalnie w imieniu organizatorów przywitać Państwa na dwudziestych piątych Warmińsko-Mazurskich Dniach Rodziny, które odbywają się jak co roku w Pasłęku. Witam bardzo serdecznie wszystkich dorosłych. Witam także ciepło wszystkie dzieci, dzieciaki, wszystkie maluchy. Dzień Rodziny, dzień szczególny. Życzę Państwu z okazji Dni Rodziny przede wszystkim dużo zdrowia, dużo takiej wzajemnej bliskości, zadowolenia ze wspólnie spędzanego czasu i aby ta miłość i bliskość rozwijała się i kwitła w każdej rodzinie. Wszystkiego dobrego.
Dwudzieste piąte Dni Rodziny uważamy za otwarte. Za chwileczkę przed Państwem sekcję Pasłęckiego Ośrodka Kultury, sekcję dans pod kierownictwem pani Laury Żurawskiej. Laura jest zdobywczynią pierwszej nagrody Grand Prix ogólnopolskiego konkursu Talenty.
Przed Państwem zaprezentuje się teraz najmłodsza grupa, tutaj nasze dzieciaczki z Pasłęka, e, P O K Mini. Zapraszam na scenę.
When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. When you feel so tired but you can't sleep. Stuck in reverse.
To teraz zapraszamy Epokę, naszą starszą grupę.
Mogłam mówić, co myślę na cały głos. Mogłam nie brać do siebie, gdy zranił ktoś. Sorka za ten telefon dzisiaj o drugiej w nocy. Tylko chciałam pomocy. Mogłam nie brać do siebie, gdy zranił ktoś. Mogłam trzymać cię mocniej, gdy chciałeś iść.
Teraz zaprezentuje się przed Państwem grupa Candy e, z Dance Hallu z Centrum Tańca Cadmans.
On the beat like
Fox a fox, gyal a hot you hot. You know if you bend up your body like acrobat. When you bust the earthquake, shake with aftershock. Man see that get heart attack. From your mother where you get all of that. Make it boom, make it bounce like when ball a drop. Then you.
Za chwileczkę przed Państwem kolejna sekcja pop dance'u. Najstarsza sekcja.
Między ukryte najdostojniejszym mocą szacun, symbole, wierzenia i tradycje wkrada się coś obcego. Razem tworzą nowe. Ten moment to teraz. Raz na milion lat.
Pięknie dziękujemy. Cheerleaderki.
Like run 'em, run 'em.
Wystąpi Laura Żurawska i tu przypomnę jeszcze raz, zdobywczyni pierwszej nagrody Grand Prix ogólnopolskiego konkursu Talenty. Laura Żurawska.
I don't do too much talking these days. These days, these days I seem to think a lot about the things that I forgot to do. And all the times I had the chance to.
Wow, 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 co cudownie, wielkie oklaski.
Ogórek, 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 zielony ma garniturek i czapkę i sandały. Zielony, zielony jest cały.
Kolorowy, beztroski czas bajek, przecudowny fantazji świat. Od tych bajek mózg wstaje, każda chwila jest rajem, nawet dziadkom ubywa lat. Popłyniemy, popłyniemy w świat nieznany, tym żaglowcem do krainy marzeń.
Słabe statki wichrem gnane, we mgle czasem zabłądziły. Walcząc z deszczem czy upałem, na mieliznach rejs skończyły.
Dziś okręty doskonałe za horyzont podążają, z tęczą ławic i z ptakami, co do ciepłych lecą krajów. To ciekawość nowych lądów, roślin, zwierząt, obcych ludzi, wiodła dzielnych podróżników, bo to każdy tak się trudzi. Uwaga! Pierwsza flaga. Co to za flaga? Bardzo ładnie. Gre... A jak uważasz? Zgadzasz się? Że Grecja. Dobra, flaga Grecji. Co? Holandia? Ale nie ma teraz takiego kraju Holandia. Niderlandy teraz, tak? Zgadza się? Tak w szkole już uczą teraz? Była Holandia, ale zmienili nazwę na Niderlandy. Co tutaj jest? Szwecja! Ale widzicie, patrzcie, świetnie znacie, znaczy szkoła tam troszeczkę was tak edukuje, jak widać. Doskonale. Szwecja. Uwaga, sami. Za... Belgia, dobra, Belgia. A teraz, uwaga. Włosy się mówi, nie Włochy. Aha, że Włochy są, to państwo takie, Włochy. To nie są Włochy, to jest flaga Włoch. Dobra? Włochy, dobra. O, ucieka głos tutaj. La France, Francja. Bardzo pięknie zgadujecie, pięknie zgadujecie. Lecimy dalej, zobaczymy. No to dla was to żadne zaskoczenie. Flaga Finlandii, tak? Flaga. A dlaczego Wielkiej Brytanii na przykład nie Anglii, Szkocji? Bo co w tej fladze jest? Wszystkie trzy flagi są, prawda? Wielkiej Brytanii, Szkocji, Anglii.
Nie każdemu na morzu się zdarzy spotkać takich wesołych korsarzy. Nasze czyny odbiły się echem, bowiem wroga niszczymy śmiechem. Nie każdemu na morzu się zdarzy spotkać takich wesołych korsarzy. Nasze czyny odbiły się echem, bowiem wroga niszczymy śmiechem.
Czym? Oczywiście.
Ha, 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 ha! Widziałem słonia ze swą matką, co w miejscu trąby puzon ma.
No. Tak?
Kaczkę, co pływa krytą żabką, oraz granatowego lwa.
Jak to? Ciekawe od czego?
Widziałem wielkie jajo strusie, gdzie zmieściłby się statek nasz.
Aha, ha, ha.
I małą małpkę na kaktusie.
Uwaga, uwaga. Choć to nie rolnik, lecz rolę ma. Często w teatrze lub w filmie gra. Któż to taki? Aktor? Brawo. Zgadza się. Wielkie brawa. Uwaga. Dziurki w niej jak w serze. Żyła w morzu na dnie. Do wanny ją bierzesz, bo umie myć ładnie.
Gąbka.
Brawo. Pięknie. Zapraszamy po nagrodę do namiotu. Następnie odkręcasz go w łazience. To wielka wygoda. Zaraz umyjesz ręce. Już czysta leci woda. Kran. Pięknie, brawo. Jak masz na imię? Pola, zapraszam cię do namiotu po nagrodę. Przyjemnie pachnie, ładnie się pieni, a brudne ręce w czyste zamieni. Mydło. Brawo, poprawna odpowiedź. Schowała się w tubie, używać jej lubię. A i mała szczotka chętnie się z nią spotka.
A
Pasta.
pasta do czego? Do butów?
Pięknie.
Do zębu. A jak masz na imię?
Cudownie.
Wiktor Pałka.
Bardzo pięknie. Proszę o nagrodę.
Brawo.
Następna zagadka jeszcze.
Uwaga, co to za złośnica? Odpowiedzcie, dzieci. Poduszki, dywany bije, aż kurz leci.
Trzepaczka.
Pięknie, trzepaczka, ślicznie.
Pięknie.
Zaczynamy konkurs plastyczny o temacie rodzina. Dzieciaczki, zachęcam, zachęcam do, do udziału w konkursie plastycznym, ponieważ mamy dużo nagród.
Przyszła raz do mnie śmietana, tak wiecie, z samego rana.
I mówi szybko raz, raz, raz. Trzeba wymieszać nas.
Za chwileczkę młodzi artyści z Pasłęckiego Ośrodka Kultury pod kierownictwem pana Wojtka, jako pierwsza wykonawczyni Amelia Pałka w piosence Tyle słońca w całym mieście.
Dzień, powrót na podróż. Dzień, podanie rąk, a, ale niebo całe jeszcze w ogniu. Chcę zatrzymać wzrok. Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz. Szerokimi ulicami lecą szczęście zakochani, popatrz. O, popatrz.
Proszę Państwa, jako następny duet Karolina Frąckowiak i Olek Piórkowski. Piosenka jak najbardziej wakacyjna, Autostop.
Autostop, autostop, wsiadaj bracie, dalej hop. Rusza wóz, będzie wiózł, będzie wiózł nasz dziś ten wóz. Autostop, autostop, wsiadaj bracie, dalej hop. Rusza wóz, będzie wiózł, będzie wiózł nasz dziś ten wóz. Jedziemy autostopem, jedziemy autostopem. Cóż dla nas znaczy pociąg na spółkę z samolotem? Gdzie szosy biała nić, tam śmiało bracie wyjdź. Czy naprzód jedziesz, czy z powrotem?
Kornelia Kliniewska, zapraszam na scenę, zaśpiewa piosenkę Małgośka.
Małgośka mówią mi, on nie warty dla mnie, on jest warty dla łzy. Małgośka, kochaj nas, na smutki przyjdzie czas, zaśpiewaj raz, zatańcz raz. Małgośka tańczy kpi, a z niego sobie kpi, a z niego kpi sobie kpi. Jak wróci powiedz mnie, niech nie gdzieś na dnie. Ej, głupia ty, głupia ty, głupia ty.
Nikola Głuszyk, Miasteczko Cud. Zapraszam.
Ty nie mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów. Bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz ciała mego lód.
Ja nie mam ochoty do tego zamyścia, no chyba że zdarzy się cud.
Zapraszam na scenę Kingę Jankiewicz. Kinga zaśpiewa piosenkę Naprawdę chcę. Kinga Jankiewicz.
Chciałabym być tam, gdzie ludzie są, zobaczyć ich najprawdziwszy taniec, jak płyną lekko tak, przy pomocy nóg. Płetwy na ziemi nie sprawdzą się, bo stopy mieć trzeba, by stanąć na nich i po ulicach móc, jak oni mówią to, iść. Chcę mieszkać tam, kiedy jest cień lub w słońcu brodzić dzień cały, wśród ludzi żyć, w ich świecie być, naprawdę chcę.
Przed Państwem jeszcze raz Kinga Jankiewicz i Michał Cichocki. Time of my life.
Now I had the time of my life. No, I never felt this way before. Yes, I swear it's the truth, and I owe it all to you.
'Cause I had the time of my life, and I owe it all to you.
I've been waiting for so long, now I finally found someone to stand by me.
We saw the writing on the wall as we feel this magical fantasy.
Now with passion in your eyes, there's no way we could disguise it secretly. So we take each other's hand, 'cause we seem to understand the urgency. I've had the time of my life. No, I've never felt this way before. Yes, I swear it's the truth, and I owe it all to you.
Nie całuj mnie pierwsza, Michał Cichocki. Proszę bardzo.
Nie całuj mnie pierwsza, nie całuj mnie. Czasami powiedz coś do wiersza. Nie będę śmiał się, nie. Nie patrz mi w oczy tak odważnie, nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ja ci to mówię najpoważniej.
Będzie źle. Nie całuj mnie pierwsza, nie całuj mnie. Bądź tylko wierniejsza, pokocham cię, pokocham cię. Pokocham cię, pokocham cię.
Moi drodzy, oczywiście konkurs był bardzo ładny. Było nam bardzo ciężko wybrać zwycięzców. Dlatego też wszystkie dzieci zostaną nagrodzone.
No to idziesz z nami. Ja tam, ja idę do To idź. Sam idziesz, Kasia. Oni już idą.
Proszę bardzo. I wychodzimy. Idziemy dalej. Proszę bardzo. Proszę. Proszę bardzo. Dobra. Dziewczyny, podchodźcie.
Będzie wreszcie z kim pokważyć, płynie trójka marynarzy. Trójka dzielnych to już tło, trzej żeglarze oraz kot. W obce morza, w obce kraje, sygnalista wciąż nadaje. Dzieli wszystko pojmą flot. Na trzy, dwa, jeden start i wszyscy mocno dmuchają balony. Uwaga! trzy, dwa, jeden, start! O, poszedł!
Śmiało, śmiało! Mocno!
O, dziewczynka, brawo!
Uwaga!
Pierwsze miejsce już zasuwasz po nagrodę. Po nagrodę. Bum!
Gdzie?
Czysta woda, zdrowia doda, niech nie mąci wody brud. Czysta woda, zdrowia doda, czysta woda, to jest cud.
Miłość księcia i królestwo jej się należało, bo ogromne serce miała, chociaż stopkę myła.
Kapciuszek.
Pięknie, brawo.
Kapciuszek.
Gdy potarł lampę zakurzoną, od razu miał rzecz wymarzoną.
Aladyn.
Brawo. Czarne usta, czarne brody, gdy w dzbanuszku są.
Powiedz.
Jagody.
Ślicznie. O...
Brawo! Ma długie uszy, bardzo zwinnie skacze. Zmyka więc przez pola, gdy psa zobaczy.
Zajączek.
Pięknie.
Brawo!
Zajączek.
Ślicznie. Kto w białym fartuchu przez dzień cały czeka? Czy ktoś go poprosi o sprzedanie lekarstw? Tak, zgadza się.
Gdzieś w oceanu głębinach mieszka delfinia rodzina. Rzec można delfinów tłum. Um, mamum i titum. Tak jest. Ocean to dla nich mieszkanie, śniadanie tam mają posłanie. Las zabaw, koralowy las, milutko spędzają w nim czas. I